Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale A G X Labs. W tym odcinku zajmiemy się skośnikiem buraczakiem. Jest dzisiaj tutaj z nami Mateusz Krawczyk, kierownik rejonu Środa Wielkopolska. Jest tutaj cukrownia należąca do koncernu Pfeiffer und Langen. Witaj, Mateusz.
Cześć.
Od kiedy obserwujecie tutaj skośnika buraczaka? Czy to jest groźny owad? Jak to oceniasz?
Tak, jest to bardzo groźny szkodnik w uprawie buraka cukrowego. E, termin, w jakim go jakby pierwszy raz w Polsce znaleźliśmy, to jest sezon wegetacyjny dwa tysiące dziewiętnasty rok. E, pierwsze plantacje z objawami żerowania tego szkodnika znaleźliśmy na Dolnym Śląsku, na rejonie kontraktacyjnym firmy Pfeiffer Langen.
A teraz obecnie on występuje, masz informację, czy on jest tutaj cała Wielkopolska, cała zachodnia Polska, w których rejonach on może być, gdzie warto go obserwować?
Tak, z roku na rok jakby obszar zajmowany przez tego szkodnika się zwiększa. Od południa Polski poprzez, można powiedzieć, już całą Wielkopolskę. To obserwujemy w monitoringu. Również monitoring prowadzony na Mazowszu w niektórych lokalizacjach jakby ujawnił obecność tego szkodnika.
Jaka jest jego szkodliwość? Jak tutaj możemy obserwować, że on jest na plantacji, że nam coś szkodzi, że będziemy musieli wykonywać zabiegi?
Objawy występowania tego szkodnika jakby w pierwszej kolejności mamy możliwość monitorowania za pomocą pułapek feromonowych. Wtedy odławiamy motyla i jakby monitorujemy termin nalotu tego motyla na plantację. Po czym po trzech tygodniach na plantacji na liściach sercowych możemy obserwować już żerowanie gąsienic, larw. Jeśli chodzi o objawy występowania, widoczne na najmniejszych liściach sercowych, częściowo podgryzione, z wyraźnymi takimi brunatnymi odchodami właśnie tych gąsienic, które tam żerują.
My jako plantatorzy jesteśmy w stanie sami ocenić, czy to jest skośnik, czy jakiś inny motyl?
Motyla e, jako plantator sam bardzo trudno jest rozpoznać. E, Nawet my tutaj korzystamy ze wsparcia e, Instytutu Ochrony Roślin w rozpoznawaniu tego motyla, ale już obecność larw i tych objawów na plantacji, każdy z plantatorów tutaj myślę, że spokojnie sam może to ocenić.
Larw, czyli tutaj rolnik gdzie powinien ich szukać?
Rolnik powinien wejść na pole, oczywiście głębiej w łan, i rozchylać jakby liście buraka cukrowego, próbując dotrzeć do tych liści sercowych i na liściach sercowych te objawy będą widoczne. Wchodząc na plantację, tak jak powiedziałem wcześniej, ważne, aby tych objawów szukać na liściach e, sercowych. Najlepiej ściąć sobie e, główkę buraka i rozchylając liście obserwować uszkodzenia, czy, czy te uszkodzenia są. Widzimy tutaj charakterystyczne e, pogryzione liście sercowe. To świadczy o tym, że ten szkodnik e, tutaj żeruje. Sprawdzimy, czy mamy larwę. Na młodych liściach, na ogonkach widać ewidentnie ślady żerowania. Te czarne kuleczki to są odchody gąsienic.
Ile może stracić plantator przez żerowanie skośnika buraczaka?
Szkody mm, mogą być bardzo duże. Rozwojowi tego szkodnika towarzyszy mm, sucha i ciepła e, pogoda, w zależności od roku, e, od, od lat, które, czy i warunków pogodowych, jakie, jakie spotykamy w sezonie mm, wegetacyjnym. E, Te szkody, im te temperatury wyższe i susza e, dotkliwsza mogą być większe. E, Spadek polaryzacji, bo tu głównie mówimy o tym czynniku, e, może być bardzo duży. W burakach, które są porażone w dużym stopniu, ten spadek polaryzacji może być nawet do pięciu procent.
Jakie mamy możliwości zwalczania skośnika buraczaka, jeśli on już zostanie stwierdzony na naszej plantacji albo bliskich, przyległych innych plantacjach?
Od sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego mamy możliwość zwalczania skośnika buraczaka. W tym sezonie zostały, został zarejestrowany czy czasowo dopuszczony preparat Coragen łącznie z adiuwantem Entomax oraz preparat Inazuma. Ważne jest, aby preparaty Coragen i Inazuma stosować w pojedynczym zabiegu, nie łączyć tego z fungicydami, nie łączyć tego z nawozami mikroelementowymi, z tego szczególnie z borem. Doświadczenie pokazuje, że tutaj ta skuteczność preparatów insektycydowych jest w takim przypadku zdecydowanie niższa. Także pamiętajmy, skośnika zwalczamy insektycydami w zabiegu pojedynczym, niełączonym z innymi preparatami.
Czy jako cukrownia też szacowaliście Ile, ile rolnik musiałby stracić plonu korzeni, żeby już te insektycydy się zwróciły po zastosowaniu?
Koszt e, wykonania e, zabiegu łącznie z preparatami e, to jest około dwieście złotych na hektar. No, jeżeli przeliczymy to dzisiaj na, na cenę buraków, to jest to około tony buraków. To jest koszt tej ochrony. Dlatego myślę, że warto, mając na uwadze, jakie możemy mieć straty, jaką możemy mieć obniżkę polaryzacji i jakby zdegradowane korzenie, czy zdegradowany ten plon, jest to jak najbardziej uzasadnione ekonomicznie.
No to więc jaka jest przyszłość przed skośnikiem, jeżeli mamy takie zmienne pogody jak obecnie?
Rok czy sezon dwadzieścia trzy był dobrym sezonem, jakby warunki pogodowe pozwalały na dobry rozwój tego szkodnika. E, oczywiście w przyszłości nadal e, będziemy kontynuować monitoring. To jest pierwszy krok do oceny e, występowania e, tego szkodnika. E, I pytanie jakby, czy e, większa ilość insektycydów zostanie zarejestrowana, e, czy dopuszczona do stosowania do walki e, z tym, z tym szkodnikiem. Bardzo ważne jest w tym momencie to, aby tego szkodnika zwalczać globalnie, ponieważ punktowe zabiegi na plantacjach mogą powodować to, że ten motyl tak czy inaczej będzie się przemieszczał. Musimy zwrócić tutaj właśnie uwagę, to co powiedziałem wcześniej, na globalne zwalczanie tego szkodnika.
Bardzo Tobie, Mateusz, dziękujemy za bardzo interesujący wywiad. Mam nadzieję, że Państwo dużo z tego skorzystacie, że wyciągniecie jakieś wnioski, informacje i że te pozyskane informacje z tego filmu pozwolą Wam zarobić na plantacjach buraków cukrowych. Bardzo dziękuję Tobie i dziękuję Państwu za obejrzenie odcinka.
Dziękuję.